No a potem Giza Show, sześćdziesiąt sekund. Rzut wolny. To jest teraz nadzieja zespołu Afryki Południowej. Piękny strzał, gol! Nieprawdopodobne! Co dzieje się na Royal Bafokeng Stadium? Co za mecz o trzecie miejsce! Wraca nadzieja w zespół Bafana Bafana. Na piętnaście sekund przed końcem spotkania. Panie i panowie, czapki z głów przed Gizą, czapki z głów przed piłkarzem z numerem dziewiątym, przed Katlegą Mphelą. Co za gol, Casillas bez szans. Uciekali z muru dwaj piłkarze R P A. Co za moment! Dogrywka, drodzy państwo. A więc po nieprawdopodobnych ostatnich kilkunastu minutach meczu, po nieprawdopodobnych ostatnich trzech minutach meczu, po czterech bramkach Hiszpania R P A dwa dwa, będziemy mieli dogrywkę.